Witam Państwa serdecznie w kolejnym wydaniu Informatora Radia Istebna. W imieniu Gminnego Ośrodka Kultury w Istebnej oraz organizatorów poszczególnych imprez chciałam Państwa zaprosić na kilka nadchodzących, najbliższych wydarzeń. Pierwsze z nich to oczywiście od dawna już zapowiadany sobotni koncert Krzysztofa Krawczyka. Koncert organizowany jest z okazji Dnia Matki. Dla wszystkich tych, którzy, no, można powiedzieć, długo decydowali się na to, czy chcą pójść, czy może mają jakieś inne plany. Dobra wiadomość jest taka, że jeszcze tuż w zasadzie przed koncertem będzie można zakupić bilety. Koncert odbędzie się w naszym miejscowym gimnazjum imienia Jana Pawła II w Istebnej, w hali widowiskowej tego gimnazjum. Początek wydarzenia o godzinie 19, ale zapraszamy serdecznie nawet troszeczkę wcześniej, ze względu na to, że swój support będzie mieć kapela Polandia. Także na pewno będzie im bardzo miło, jeżeli będą mieć słuchaczy, którzy przyjdą nieco wcześniej na koncert, a tym samym zajmą sobie na pewno jakieś lepsze miejsca. Więc serdecznie do tego zapraszam. Niedziela. Niedziela to zaproszenie rodzinne, zaproszenie od Straży Pożarnej w Koniakowie w centrum. Straż Pożarna będzie organizować doroczny piknik. Piknik rodzinny na Tynioku. Już od godziny 10 można przyjść, koniecznie z dziećmi, ponieważ dla nich będzie dużo różnych zabaw, dużo różnych eventów. No i oczywiście będą konkurencje i pokazy i sprzętu strażackiego, no i samej również sprawności strażaków w akcji. Także Ochotnicza Straż Pożarna w Koniakowie serdecznie zaprasza. Pogoda ma dopisać, więc przypuszczam, że piknik odbędzie się w bardzo miłej atmosferze. Kolejne zaproszenie z Biblioteki Publicznej w Istebnej, a więc tutaj od naszych koleżanek. One z pewnością jeszcze w następnym wydaniu Informatora pewnie podadzą więcej szczegółów, ale tak jak i w zeszłym roku i 2 lata wcześniej, tym razem 3 czerwca organizowana jest Noc Bibliotek. Noc Bibliotek zacznie się o godzinie 19 i można powiedzieć, że tym razem będzie to prawdziwa noc podróżników. Zapraszamy serdecznie wszystkich tych, którzy świat zwiedzają, świat, a może kraj, Potrafią to jakoś dokumentować i chcą o tym opowiedzieć, ale też tych, którzy na przykład planują zająć się takim krajoznawstwem, chcieliby dowiedzieć się, jak do takiej wyprawy można się przygotować, co warto wiedzieć wcześniej, z jakich pomocy, może jakichś przewodników, może jakichś informatorów warto wcześniej skorzystać. No i również chcieliby zobaczyć, jak inni przeprowadzają jakieś dzienniki swojej podróży, jak dokumentują swoje wyprawy w postaci filmów czy fotografii. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Mamy gości, którzy już zapowiedzieli swoje uczestnictwo w Nocy Bibliotek, a mamy również też nadzieję, że wiele osób, które w żaden sposób nie będą się zapowiadały, ale przyjdą, przyniosą ze sobą być może jakieś albumy, może jakieś filmy i podzielą się swoją pasją, na co na pewno nasze koleżanki z biblioteki bardzo liczą. Myślę, że będzie ciekawie i będzie na pewno i krajowo, i światowo. Także będzie można zobaczyć wiele ciekawych miejsc podczas jednej nocy w jednym miejscu w naszej bibliotece publicznej w Istebnej. Aż wreszcie wydarzenie niedzielne, ale z 4 czerwca. Doroczny Dzień Dziecka, Leśny Dzień Dziecka, jak zwykle organizowany z naszym Nadleśnictwem Wiślańskim i również innymi współorganizatorami, między innymi Fundacją Longboard Kids czy Keepers Foundation. Będą różne oczywiście atrakcje skierowane do najmłodszych, ale również do młodzieży. Jak co roku ciesząca się, myślę, dużą popularnością mini lista przebojów, gdzie najmłodsi będą się mogli podzielić swoim talentem i pokazać to, co mają do zaprezentowania na, no może jeszcze niewielkiej scenie, ale w każdym razie scenie amfiteatru pod skocznią. Będzie oczywiście konkurs plastyczny, który jak zawsze poprowadzi pani Iwona Konarzewska. Oprócz tego, jak zwykle też już impreza towarzysząca Dniu Dziecka, Jeźdź z głową, czyli wydarzenie poświęcone przede wszystkim bezpieczeństwu na drodze, temu jak się powinniśmy zachowywać i jak się nie powinniśmy zachowywać. Poniekąd tematycznie powiązana z tym również pokazy pierwszej pomocy skierowane do najmłodszych, żeby oni też wiedzieli, jak się w takich sytuacjach trudniejszych powinni zachować. A oprócz tego bardzo dużo różnych eventów sportowych, artystycznych, prowadzonych między innymi przez animatorów Wides czy animatorów ze Słonecznej Krainy. To jest punkt terapeutyczny przedszkolny z Jaworzynki, Słoneczna Kraina. Oni również będą brali udział w tym wydarzeniu i na pewno będzie bardzo wiele atrakcji dla najmłodszych. Natomiast z pewnością dla troszeczkę starszych również dyskoteka, która zakończy całe to wydarzenie 4 czerwca w niedzielę. Zapraszamy od godziny 14. Oprócz tego chciałam przypomnieć o tym, że w sezonie takim wiosenno-letnim, w sezonie wakacyjnym, powoli już też zaczyna się, można powiedzieć, nawet sezon urlopowy i sezon wycieczek szkolnych. Wiele naszych miejsc atrakcyjnych do zwiedzania otwiera się nieco szerzej na swoich przyszłych klientów, na turystów. A mianowicie mam tutaj na myśli chociażby Muzeum Jana Wałacha, które w tej chwili już jest regularnie otwarte w sezonie właśnie wiosenno-letnim od środy do niedzieli, od godziny 10 do 16. Serdecznie zapraszam i indywidualnie, i grupowo na to, żeby właśnie to muzeum bardzo ciekawe zwiedzić. Również gestorom przypominam o tym, żeby może zachęcali swoich gości do tego, żeby zobaczyli właśnie takie miejsca jak chociażby Muzeum Jana Wałacha czy Muzeum na Grapie, które też jest czynne codziennie od wtorku do niedzieli od 10 do 15. Więc są to już takie stałe godziny, nie trzeba się umawiać, można przyjść indywidualnie czy rodzinnie. I myślę, że jest to ciekawa propozycja urozmaicenia tutaj pobytu. A jak wiadomo, im więcej nasi goście zobaczą i zobaczą, że po prostu warto tutaj przyjeżdżać, to tym chętniej do nas wrócą. Wróciło też do kompleksu sportowo-rekreacyjnego na Zaolziu. Wróciła fundacja Longboard Kids ze swoimi środami longboardowymi. Także dla tych, którzy preferują aktywny wypoczynek, jest propozycja, by w środę o godzinie 17 udać się właśnie na Zaolzie i skorzystać z takiej możliwości nauki jazdy na longboardzie albo doskonalenia tejże jazdy, co ponoć bardzo dobrze pomaga również w sezonie zimowym, jeżeli ktoś ma zamiar na przykład nauczyć się jeździć na snowboardzie. Serdecznie dziękuję.